Witam, chciałbym Wam przedstawić awaryjne zasilanie pompy ciepła w przypadku zaniku napięcia. Taki zestaw składa się z bypassa z przyłączami na 1 cal, pompki obiegowej 12V, sterownika z zasilaczem, akumulatorem, wskaźnikiem napięcia, jakie jest na akumulatorze, oraz timerem czasowym. W przypadku braku zasilania, tutaj mamy akurat pokazowy program, 7 sekund odliczenie, 5 sekund praca pompki i tak aż do wyczerpania akumulatora. Oczywiście te czasy możemy łatwo zmienić. Najlepszym rozwiązaniem jest około 120 sekund odliczania oraz 25-30 sekund pracy pompki. Takie rozwiązanie daje nam to, że akumulator zawarty w tym urządzeniu 9 amperogodzin starczy nam na około 30 do 35-6 godzin pracy bez zasilania w energię elektryczną. Po powrocie zasilania sterownik wyłącza się, a jest załączone ładowanie akumulatora, który doładuje się do pełna. Pompkę można wymienić, mamy ją na zaworami ze śrubunkami. Zapraszam, w opisie filmu będzie link do ogłoszenia na serwisie zewnętrznym. Pozdrawiam, dziękuję za uwagę.